Witajcie! W dzisiejszym odcinku powinniśmy pochylać się nad długo wyczekiwanym przez Was zasilaczem sterowanym cyfrowo, ale wydarzyło się coś, co pokrzyżowało trochę nasze plany. Lutownica, no co jest z tobą? Stacja lutownicza, którą rok temu z kawałkiem dostałem w prezencie od jednego z Was i którą polutowałem naprawdę dużo projektów, włącznie z tym zasilaczem, uznała, że kończy ze mną współpracę. Na pożegnanie zostawiła po sobie jedynie kłęby dymu o pięknym elektronicznym aromacie, które trzeba było wietrzyć przez kilka godzin. Po zajrzeniu do wnętrza sprzętu okazało się, że przyczyną awarii było kilka błędów konstrukcyjnych, które nałożyły się na siebie i spowodowały to, co widzicie teraz przed sobą, czyli stację lutowniczą w kompletnej rozsypce. W sumie trochę szkoda tego sprzętu, bo dobrze mi się tym Chińczykiem lutowało, dlatego dzisiaj bliżej przyjrzymy się, co tu tak właściwie poszło nie tak. Żebyście, jak macie podobne stacje, wiedzieli, co tam w środku zmienić w celu uniknięcia takich sytuacji. Przejdźmy teraz do początku historii zakończonej w kłębach dymu. Był dzień jak co dzień. Pracowałem nad pewnym układem do swojego komputera na Z80. Sam komputer powstał już prawie 2 lata temu, ale postanowiłem na chwilę do niego wrócić. Chciałem przetestować na nim świeżo napisanego kodeka audio, drugiego w karierze. Dekoder, czyli część odpowiedzialna za odtwarzanie skompresowanej muzyki, miał być ekstremalnie lekki obliczeniowo. Najbardziej wewnętrzna pętla dekodera ma zaledwie 3 linie. Uznałem, że dobrym potwierdzeniem jego lekkości obliczeniowej będzie odtwarzanie skompresowanego dźwięku na Z80. Niestety z powodu braku sprzętowego SPI i przez to wolnego odczytu danych z pamięci brzmiało to po prostu słabo. Rozwiązanie jest proste. Dodanie sprzętowego SPI. Całe to testowanie kodeka to był jedynie wątek poboczny, więc układ zrobiłem na szybko. Minimum prototypowania i symulacji, od razu trawię płytkę, co będzie to będzie.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Po zlutowaniu układ jakoś działał, ale nie do końca tak jak trzeba. Musiałem wykonać trochę druciarskich poprawek. I to właśnie w tym miejscu główną bohaterką opowieści stała się stacja lutownicza. W pewnym momencie kolba przestała topić cynę i mimo świecącej się ciągłym światłem kontrolki, że jest grzanie, temperatura zamiast rosnąć spadała. Wcześniej miałem w tej stacji problemy z gorącym powietrzem. Zaczęły pękać przewody w wielożyłowym kablu. Najpierw poszedł czujnik obrotów wentylatora, później samo zasilanie wentylatora, następnie jeszcze czujnik odłożenia kolby i jedyne niepęknięte zostały przewody od grzałki. I teraz jak nawaliła lutownica, pierwsze o czym pomyślałem to oczywiście pęknięte przewody. Zacząłem wyginać kabel w nadziei, że załapie i będzie grzało. W przypadku gorącego powietrza taka technika działała. Tutaj nic to nie dało i chwilę później z obudowy zaczął wydobywać się dym.
Odciąłem zasilanie i rozebrałem sprzęt, bo po samym smrodzie domyśliłem się, co nawaliło. Dolne uzwojenie transformatora, czyli pierwotne, wyglądało podejrzanie i o ile temperatura na nim nie była jakaś tragiczna, to po uruchomieniu całości na kilkanaście sekund pomiar termowizją wykazał tyle. Transformator niczym nie był tu obciążony. Wszystko stało się jasne, uzwojenie pierwotne dostało przebicia. Pytanie tylko, dlaczego? Postarałem się na nie odpowiedzieć po zneutralizowaniu smrodu, którym przesiąkła cała stacja. Zacząłem od pomiaru rezystancji na wejściu kolby. No i odkryłem coś, czego się nie spodziewałem. Przewody nie były przerwane, wręcz przeciwnie, były gdzieś zwarte. No a gdzie mogło się zewrzeć, jak nie we wnętrzu kolby? Zajrzałem do niej, no i wyglądało to podejrzanie. Miejsce, w którym grzałka stykała się z płytką, było czarne, natomiast luty, tak, dobrze słyszeliście, luty w lutownicy, miały do tej grzałki bardzo blisko i były lutowane tą samą cyną, którą lutownica ma za zadanie roztapiać. W jednym miejscu cyna z powodu gorąca po prostu sobie spłynęła, powodując zwarcie. Tylko dlaczego stało się to dopiero po ponad roku, a nie na samym początku? Nie zwiększałem temperatury, lutowałem na tej co zwykle, 350 stopni. Sprawy się wyjaśniły, kiedy odkryłem, że na końcu grzałki wykruszyła się ceramika, łącząca termicznie termoparę mierzącą temperaturę z grzałką oraz z grotem. Lutownica musiała grzać mocniej, żeby uzyskać na czujniku zadaną temperaturę, no i roztopiła się ta cyna w kolbie. Od razu widać, że ustawianie maksymalnej temperatury na takich kolbach to nie najlepszy pomysł. Najprawdopodobniej stałoby się to samo nawet bez wykruszonej ceramiki. No dobra, wiemy już dokładnie, co tu się odwaliło w tej lutownicy, ale dlaczego nie zadziałały żadne zabezpieczenia? Czy w ogóle były tu jakieś zabezpieczenia? Od razu rzuca się w oczy bezpiecznik. Tyle, że zobaczcie, gdzie on jest. Od razu na wejściu tutaj przewodu sieciowego. Neutralny szedł sobie bezpośrednio na płytkę. Faza idzie przez bezpiecznik i przez włącznik. To zobaczmy, co to był za bezpiecznik. Słabo to widać, ale pisze na nim T 6,3 A, czyli zwłoczny na 6,3 A. Transformatorek, który tu był, no praktycznie nie ma szans, żeby taki bezpiecznik przepalił. Po co taki wielki bezpiecznik? No z sieci jest tutaj zasilany nie tylko transformator, ale także ten nasz hoter, który podobno pobiera 700 watów z hakiem. Więc no bezpiecznik musi być tutaj porządny, bo jakbyśmy dali bezpiecznik, którego transformator dałby radę przepalić, to hoter też by go od razu przepalał. A czy dalej nie było jakichś dodatkowych bezpieczników? Zobaczmy. Tutaj wchodziło zasilanie z transformatora, zasilanie lutownicy to są niebieskie przewody, 24V. No i zobaczmy, gdzie one sobie tutaj idą. Kolba była podpięta tutaj, dwa pierwsze piny tego złącza.
Jeden idzie bezpośrednio na kolbę, a drugi tutaj na ten element. O tu i później wychodzi sobie z tego elementu na kolbę. Brak jakiegokolwiek bezpiecznika, nic. W kolbie też bezpiecznika nie znajdziemy. A ten element to jest zwyczajny triak. Wystarczyłoby dodać tutaj albo oddzielny bezpiecznik na kolbę, albo oddzielne bezpieczniki na hota i na transformator. I wtedy zamiast spalić cały transformator, spaliłby się jedynie bezpiecznik. No albo błąd konstrukcyjny, albo celowe działanie w celu obcięcia kosztów. Jeszcze jedna rzecz mi przychodzi do głowy, która mogłaby ten sprzęt uratować. Wystarczyłoby dodać do wsadu mikrokontrolera, który tutaj wszystkim zarządza, funkcję, która by wyłączyła nam grzanie na lutownicy, jeżeli zostałoby wykryte, że mimo zapodawania pełnej mocy temperatura nie tyle nie chce rosnąć, ale także gwałtownie spada. Triak, mimo zwarcia na grzałce, się tutaj nie przypalił, więc byłby w stanie odciąć zasilanie grzałki. No ale wiadomo, modyfikacja takiego gotowego sprzętu w ten sposób to jest kupa roboty. Najłatwiej będzie po prostu wstawić tutaj bezpiecznik na tą kolbę. I to wszystko. Takie to proste. Bezpiecznik za kilkanaście groszy i najwyżej kilkanaście minut roboty. Więc jak macie takie stacje i podejrzewacie, że tam też jakieś przekręty w środku odchodzą, to warto tam zajrzeć i ten bezpiecznik w razie potrzeby dodać. Mam tu jeszcze zastrzeżenia co do użytego transformatora. To jest nalepka z niego. Tutaj podali napięcia wyjściowe, ale nie podali dopuszczalnych prądów, jakimi można te uzwojenia obciążać. Znalazłem zdjęcie tego transformatora z tej dokładniej stacji, gdzie na nalepce były podane prądy. No i zobaczcie, co tam było. Na uzwojeniu 24, no tam 23V, maksimum 0,9 A. A my tu na grzałce mamy 18 ohmów, czyli przy pełnej mocy tam szedł ponad 1 amper. Już fabrycznie ten transformatorek może być przeciążany. Tą stację oczywiście można wyremontować, ale byłoby z tym trochę roboty. Przede wszystkim trzeba wstawić nowe zasilanie. Ja teraz szedłem raczej w stronę zasilacza impulsowego, czyli prąd stały na wyjściu. To musiałbym tutaj przerobić, zamienić triaki na MOSFETy. I jeszcze dokonać pewnie kilku innych modyfikacji, żeby te MOSFETy były dobrze sterowane. Kolejna sprawa. No kabel od hota trzeba wymienić. Tym już się praktycznie nie da pracować, bo a to wentylator się wyłącza, a to nie wykrywa, że ją odkładam. No czujnik tutaj obrotów. To problem rozwiązałem w inny sposób, po prostu wstawiłem tutaj układ, który zapodaje sygnał tutaj na wyjście. To, co wcześniej było wyjściem czujnika obrotów, że płytka myśli, że cały czas ten wentylator tam się kręci, nawet jakby się przestał kręcić. Więc no rozwiązanie trochę głupie, ale działa. Kabel wiadomo można zmienić, ale skąd ja wytrzasnę taki kabel?
który ma tyle żył. Nie wsadzę tu takiego marketowego, wielożyłowego grubego, bo ciężko tym będzie operować. No a dodawanie oddzielnego grubego na grzałkę i cieńszego na tą resztę, to takie trochę chałupnicze druciarstwo. Dlatego ja teraz szedłem w stronę zakupu po prostu nowej stacji, albo oddzielnie hota i lutownicy. Niewykluczone, że tą naprawię, ale będzie to takie rozwiązanie awaryjne. Stąd moje pytanie do was, do widzów. Z czego tam korzystacie? Z jakich lutownic? Z jakich hoterów? Co polecacie? Co wam niezawodnie chodzi, nie psuje się i jednocześnie nie jest jakieś specjalnie drogie? Żeby nie przesadzać z kosztami, to myślę, że maks 200 zł na hota, maks 200 na lutownicę. No jakbyście znali coś naprawdę spoko w dobrej cenie, to powiedzmy może być te pół tysiąca za cały zestaw. Im lepsze wyniki będą miały filmy, czyli także ten film, a co za tym idzie kanał, tym lepszy sprzęt będę mógł sobie zafundować. Dlatego jeżeli się podobało, zostawcie po sobie łapę w górę. Żeby nie ominęły Was najnowsze materiały, subskrybujcie kanał, piszcie też w komentarzach, jakie tam sprzęty polecacie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, już mam nadzieję, bez problemów technicznych z lutownicą. Tak na marginesie sprzęt udało się uruchomić w, nazwijmy to, trybie awaryjnym, aby następnie poprawić jeden lut w lutownicy.